Krowy na łące. Hmm. Wypuściliśmy dzisiaj znowu krowy na łąkę. Jezu, teraz widać, że zadowolone. Powypuszczane na łąki, pochodziły sobie. Pochodzą. Trzeba wypuszczać, bo zgłosiliśmy do dopłat. A wiecie na pewno, że trzeba wypuszczać, żeby dopłaty dostać na krowy. Inaczej tak. I tak się wszystkich nie wypuszcza, bo cztery, cztery krowy zostały w oborze, bo co, za, no, co zapuszczone lub do zapuszczenia, to nie będziemy darmo ich wypuszczać. Pozdrawiam Was, moi widzowie, zapraszam do oglądania moich filmików. Trzymajcie się, cześć.